Dzień dobry Państwu. Patrząc na Wasze reakcje, jest mi wstyd. Już mówię dlaczego. Parę tygodni temu głosiłem Ewangelię w Poprawczaku. siedemnastu młodych chłopaków słuchało tego, co ja mówię. siedemnastu z nich słuchało. Nikt nie był na tyle ignorantem, żeby zająć się czymkolwiek. I słyszeliście teraz Państwo niesamowite świadectwo tego, co Bóg zrobił w życiu Julity. I słyszeliście o tym, że Bóg dziś uzdrawia, że Bóg żyje, że Bóg może mieć z tobą realną społeczność. I jest to dla was nijakie. I wiecie, patrząc na ludzi, to widzę, że najłatwiej jest dotrzeć do tych, którzy są świadomi tego, że przeskrobali wiele i mają wiele za swoimi uszami. I może myślisz sobie, że twoje życie jest zacne i dobre i jesteś chwalony przez wiele osób w swoim towarzystwie, w swoim otoczeniu, w swojej rodzinie. Może myślisz, że praca, twoja praca, albo to, jaką matką jesteś, albo to, jakim ojcem jesteś, jest tak wspaniałe, że kiedy spotkasz się z Bogiem, Bóg poklepie ci po ramieniu i powie: dobra robota, Marcin, świetnie. Ile razy tutaj jestem, mówię wam o dwóch rzeczach. O dwóch rzeczach, które różnią chrześcijaństwo od każdej wielkiej religii i każdego wymysłu ludzkiego, który jest kłamstwem. Wiecie, każdy ten system powie ci, że masz się starać i masz być dobrym człowiekiem. I tak funkcjonuje każda wielka religia na tym świecie. Masz się starać i masz być wspaniały. Masz robić dobre uczynki i pójdziesz do nieba. A jeżeli przeskrobiesz i będziesz złym człowiekiem, to pójdziesz do piekła. To jest nauka piekła z rodem. Chrześcijaństwo polega na czymś zupełnie innym. I chcemy wam powiedzieć o najważniejszej rzeczy, o zbawieniu z łaski. Jeżeli kiedykolwiek pomyślałeś sobie, że chcesz się starać, jeżeli kiedykolwiek pomyślałeś sobie, że twoje życie ma być życiem dobrej osoby, moralnej, sprawiedliwej, to chcę ci powiedzieć, że nic ci to nie da. I na pewno nie spotkasz się z Bogiem jako twoim Ojcem.
Pewnie większość z Państwa nie doświadczyła nigdy uzdrowienia. Większość z Was nie widziała nigdy cudu na własne oczy. Czytała, że kiedyś takie rzeczy były i nie dowierzała, że większość z nich to pewnie jakieś wymysły, jakieś bajeczki. Ale słyszeliście świadectwo Julity. Słyszeliście świadectwo osoby, która żyje tutaj, w waszej kulturze, w waszym kraju, w tym samym czasie co wy. I słyszeliście o Bogu, który żyje, który działa i który jest skuteczny. I słyszeliście o Bogu, który dzisiaj uzdrawia. Przyjaciele, nie bądźcie ignorantami. Jeżeli nie doświadczyliście Boga, który jest mocny, to chcę rzucić ci wyzwanie. Przyjdź, z jakąkolwiek chorobą tutaj jesteś. Przyjdź, zostaniesz uzdrowiony natychmiast. Moja żona jest lekarzem, ale odkąd się znamy, odkąd poznaliśmy Boga, nie chodzimy do lekarzy. Nie mam pojęcia nawet, gdzie jest mój lekarz rodzinny. Chcę ci powiedzieć, że dzisiaj, jeżeli tylko ktoś z was ma jakąś potrzebę, to zapraszam cię. Jeżeli tylko przełamiesz wstyd, jeżeli tylko przełamiesz swoje ograniczenia w swojej własnej głowie, to przyjdź i doświadczysz Boga. Dzisiaj kupę osób na moim osiedlu wie, że Rafał Kłosiński jest takim wariatem, że jeżeli tylko widzi, że ktoś ma jakiś problem, to proponuje uzdrowienie. Nie proponuje ci, żebyś chodził do lekarzy. Nie proponuje ci, żebyś liczył na służbę zdrowia. Proponuję ci, żebyś zaczął liczyć na moc Jezusa Chrystusa w twoim życiu. Moc Jezusa Chrystusa w twoim życiu.
Drodzy przyjaciele, niech jedna informacja zabrzmi wam w uszach i zostanie w waszej głowie. Musicie się na nowo narodzić. Może myślisz sobie, że święta Bożego Narodzenia, Wielkanoc to wspaniałe święta i chodzenie do kościoła, przestrzeganie jakichś tradycji ludzkich to ważna sprawa i ważna przede wszystkim dla Boga. To chcę ci powiedzieć, że to jest nieprawda. Wiecie, do Jezusa też przyszli kiedyś religijni ludzie, faryzeusze, tacy ludzie, którzy dzisiaj powiedzmy, taki biskup przyszedłby do ciebie i powiedział: dlaczego nie przestrzegacie tradycji starszych? Dlaczego nie przestrzegacie tradycji starszych? Przecież są ustalone rzeczy. W kwietniu idziemy święcić jajka, a w grudniu dzielimy się jakimś opłatkiem. I tyle. I co ty tu robisz, człowieku, na środku mojego miasta? Ale Jezus się nie tłumaczył i nie mówił, nie tłumaczył się, dlaczego nie przestrzega, tylko powiedział, a dlaczego to wy uznaliście waszą ludzką tradycję za ważniejszą niż ludzkie przykazanie, niż Boże przykazanie. Ta sama sytuacja. Wiecie, religia zrobiła z Boga właśnie takiego ciapę, takiego, taki, który wisi sobie na krzyżu, jest słaby, bezsilny, albo leży sobie w jakimś żłóbku i obchodzimy jego, świętujemy jego urodziny. Po raz dwutysięczny leży w żłóbku. Ale mój Jezus jest wspaniały. Mój Jezus jest wszechmogący. Poznałem Jezusa, który nie wisi na krzyżu. Biblia mówi, nie ma go tu, gdyż wstał z martwych. Kochani, nie myślcie sobie, że jakiś obraz w waszym kościele to przedstawienie Boga. Że to jest cała relacja, którą człowiek może zbudować z Bogiem. Kochani, chcę wam powiedzieć, że prawdziwą relację możecie mieć. Prawdziwą relację z prawdziwym Bogiem, a nie z jakimś, z jakąś ikoną albo rzeźbą czy obrazem. Musisz się na nowo narodzić.
Moje nowonarodzenie wyglądało tak. Spotkałem człowieka, który zaczął opowiadać mi swoje świadectwo. A ja mu powiedziałem, no słuchaj stary, ja też się nawróciłem. Ja rozpoznałem, że chlanie i takie rzeczy, które pociągały mnie jako nastolatka, że to, to do niczego nie prowadzi. I zacząłem dokarmiać bezdomne zwierzęta, zacząłem jeździć do schroniska, zacząłem szukać bezdomne osoby. Wtedy nie miałem wiele pieniędzy, więc kupowałem mleko, podgrzewałem je, wlewałem do słoika i szukałem bezdomnych. I mówię mu, jakim wspaniałym człowiekiem jestem. A on mi mówi, ty nic nie rozumiesz, Rafał. Musisz się na nowo narodzić. Co to znaczy? Zapytałem. I on powiedział, zacznij od tego. Zgódź się z Bogiem i uznaj, że zbawienie masz tylko z łaski w Jezusie Chrystusie, że to, co się dokonało na Golgocie, to już się dokonało. Wykonało się twoje zbawienie. To jest czas przeszły, zakończony. Teraz ty możesz to tylko wziąć albo nie przyjąć. Tak jest z darem. Możesz to przyjąć albo odrzucić. Ale powiem ci jedno, kiedy godzisz się z Bogiem, kiedy uznajesz, że to, co On powiedział, jest prawdą i nie ma innej opcji, nie ma innej drogi, twój duch rodzi się na nowo. Wiecie, to by było straszne, gdyby się okazało, że Bóg posyła swojego Syna na śmierć, a tymczasem jest jakaś inna opcja. Jest czyściec. Tam posiedzisz trochę, przygrzeje ci pupcie w jakimś piecu, ale wreszcie wyjdziesz i pójdziesz do nieba. Czyściec został wymyślony, żeby zabierać wasze pieniądze i dawać wam złudną nadzieję, że jest jakaś, jeszcze jakaś szansa. Nie ma innej szansy i nie ma innej drogi niż Jezus Chrystus. Nie ma innej drogi niż Jezus Chrystus, niż zbawienie w Jezusie. Nie z twoich uczynków, nie dlatego, że jesteś taki wspaniały, albo dlatego, że myślisz, że Bóg już cię nie przyjmie, bo twoje życie jest już tak spaczone. Jeżeli twoje życie jest spaczone tak bardzo, że się bardziej nie da, to przyjdź i Bóg cię podźwignie. Przyjdź. Możesz tu przyjść.
Wal się na ryj!
Możesz tutaj przyjść. I możesz wziąć swoje zbawienie. Albo możesz iść dalej, obciążony, myśląc, że będziesz dalej się starał. Przestań udawać. Przestań udawać.
Wal się na ryj!
Zbawienie jest tylko w Jezusie. Amen.